Hejka kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jest sobota, jest przez cały dzień mega ładna pogoda. My przez cały dzień byliśmy w domu. Sorry, że tak mam okulary, ale właśnie założyłam sobie tutaj pod opaskę, bo wychodzimy właśnie z domu. Jest godzina siedemnasta trzydzieści, nadal jeszcze jest słońce i jest dzisiaj mega ciepło. Więc korzystamy z tych ostatnich pewnie ciepłych dni i wychodzimy z domu. Dzisiaj mega dużo zrobiłam już, teraz nagrywam dla Was vloga. E, nagrałam dzisiaj dla Was haul zakupowy oraz trzy shortsy ze stylizacjami, a dzisiaj jeszcze będę montować jednego vloga, który wleci jeszcze dzisiaj lub jutro. Ten vlog, który nagrywam teraz, będzie pra- prawdopodobnie z dzisiaj oraz jutra, także zapraszam do oglądania. Tak się prezentuje moja dzisiejsza stylówka. Ta bluzka jest z haulu zakupowego, który dzisiaj dla Was dogrywałam, a całą stylizację nagrywałam w dzisiejszym reelsie, który wpadnie jeszcze nie wiem kiedy, ale za kilka dni. Teraz już jest wieczór, więc będzie coraz chłodniej, ale rano byłam w sukience i było mi na maksa gorąco, także jeszcze wezmę z sobą bezrękawnik, bo zaraz robi się chłodniej. Teraz wszystko już jest dopełnione, czarny bezrękawnik i ugi. To są naprawdę buty, które pasują do wszystkiego i są mega wygodne, więc idealnie. Pierwszy raz sobie założyłam tą paskę w ten sposób, że tutaj z przodu nic nie wychodzi i jest o wiele wygodniej, mega mi się podoba.
Właśnie dojechaliśmy na miejsce, Kerem jeszcze tutaj parkuje za mną. I ściągam już te okulary, bo jak dojechaliśmy, to już słońce zaszło, więc nie będą mi potrzebne. Mieliśmy sobie tam dłużej posiedzieć, miałam zmontować tam kolejnego vloga, ale mój chłopak słabo się czuje, coś go boli głowa, więc wracamy do domu i tam sobie na spokojnie skończę montować vloga, a my widzimy się jutro. Hello kochani, witam Was w niedzielę. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Dzisiaj jest mega ładna pogoda, jest cieplutko. Przyszliśmy do miejsca, w którym byliśmy wczoraj wieczorem, ale za długo sobie tutaj nie posiedzieliśmy, ponieważ mojego chłopaka bolała głowa, więc niedługo potem musieliśmy wracać do domu i od razu poszliśmy spać. Zdążyłam wczoraj zmontować połowę vloga, który wleci w sobotę, a teraz zacznę montować drugą część. Tutaj naprawdę bardzo przyjemnie się siedzi, zamawiamy sobie coś do picia, mój chłopak sobie ogląda coś i pracuje.
Zamówiliśmy sobie picia, Kerem jak zwykle kawa, a ja e, miało być to mojito, a smakuje to jak jakaś gazowana, słodka woda, więc e, nie za bardzo mi to smakuje. Tutaj obok jest też e, Starbucks, więc zwykle robimy tak, że ja zamawiam sobie jakieś picie ze Starbucksa, e, Kerem tutaj sobie zamawia kawę i siedzimy tutaj, ponieważ to jest znacznie mniej ludzi. Dostałam raz nawet taki komentarz, że chyba lubię bardzo Starbucksa, bo e, prawie codziennie wstawiam story z Starbucksem z piciem. Ale muszę Wam powiedzieć, że Starbucks w Turcji jest naprawdę bardzo popularny. Żeby Wam nie skłamać, w Starbucksie w Polsce byłam maksymalnie może pięć razy, a tutaj w Turcji jesteśmy praktycznie codziennie. A jak nie do Starbucksa, to gdzie indziej sobie idziemy posiedzieć. Nawet jak przyjeżdżam do mojego chłopaka, zanim razem ze sobą zamieszkaliśmy, też codziennie chodziliśmy siedzieć w Starbucksie. Mi pary wychodzą sobie praktycznie codziennie gdzieś posiedzieć, zamówić sobie coś do picia. I to jest naprawdę super, szczególnie że jest taka piękna pogoda, tutaj obok są palmy, morze, więc naprawdę to jest czysta przyjemność. I ja właśnie skończyłam montować vloga i robić miniaturkę. <laughs> Już jest czternasta trzydzieści około. My już jesteśmy w domu, właśnie wróciliśmy. W drodze do domu zatrzymaliśmy się do sklepu, aby zrobić zakupy na burgery. I słuchajcie, zrobiliśmy zakupy i przechodziliśmy już do płatności, byliśmy przy kasie i chciałam zapłacić za te zakupy. I okazało się, że moja karta nie działa. Niestety w niektórych sklepach tutaj moja polska karta nie działa, a na Revolucie akurat nie miałam pieniędzy, bo sobie nie przesłałam na weekend z mojej normalnej karty. Więc Kerem powiedział, że to on zapłaci za te zakupy i słuchajcie, on płaci i też mu coś nie działa. Nie wiem, o co chodzi, więc musieliśmy zostawić te zakupy i pojechać do innego sklepu. Na szczęście w drugim sklepie wszystko się już udało, jesteśmy już w domu, Kerem gotuje, ja rozwieszam pranie i teraz zmieniam pościel. Już się nie mogę doczekać na te burgery naprawdę, bo one są przepyszne, a ja już jestem mega głodna.
Jeszcze jedna poduszka czeka tutaj na swoją poszewkę, ponieważ e, jak to mój chłopak, jak rozkładał pranie, gdzieś mu się zaplątało w tej całej pościeli. Więc teraz jedna poszewka musi sobie jeszcze dosnąć i mam nadzieję, że do wieczora zdąży. Zawsze sobie taką świeżą pościel czy poduszki jakieś na kanapie spsikuję właśnie takim e, sprayem. Już raz go pokazywałam Wam we wcześniejszym vlogu. Mi się on naprawdę fajnie sprawdza, jak widzicie, już tyle go użyłam. Pościel e, po praniu wtedy tak ładnie pachnie i przyjemnie się w niej na pewno śpi. A teraz chodźmy, zobaczmy, jak idzie Kieremowi w gotowaniu. Sami zobaczcie na to. Myślicie, że mój chłopak powinien otworzyć własną restaurację? Wydaje mi się, że tak. My już zjedliśmy, ja wszystko posprzątałam. Patrzcie, jaki jest ładny widoczek teraz z naszego okna. Jeszcze sobie ukroiłam e, kawałek ciasta Kinder Country, moje ulubione, pokazywałam Wam już e, we wcześniejszym vlogu. Żegnam się już z Wami. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy vlog, to zostawcie łapkę w górę, suba, jakiś komentarz i do zobaczenia w kolejnym filmie.